Siemka widzowie, witam was na dzisiejszym vlogu i mamy godzinę siódmą pięćdziesiąt cztery. Jest poniedziałek, piętnastego stycznia, a za oknem śnieg. I na niego też na pewno wyjdziemy. No a w dzisiejszym vlogu będzie dużo fajnych rzeczy, ale tego wam nie zdradzę. Musicie oglądać do końca. Czas na śniadanie z Michaliną, czyli płatki z mlekiem, nasz specjał.
Dobra.
Widzowie, wy jesteście team najpierw płatki, czy team najpierw mleko? Jasne, że team najpierw ym, płatki. Przecież płatki się y, da...
Ale płatki jak się zaleje mlekiem, to są brudne, śmierdzące.
Co nie? I przecież płatki się po to zalewa mlekiem, żeby one dobrze smakowały. Yy, a poza tym to są płatki z mlekiem, nie mleko z płatkami. Napiszcie w kom, jak będą włączone. A my teraz jemy. Intensywne jedzenie. Okej, ja się teraz przebiorę. O nie. Jeszcze jedno. Na trzysta subów um, mój tato pomyśli nad założeniem mi konta na TikTok. Ale to musicie, ale to widzowie bez subskrypcji, którzy może mnie pierwszy raz widzą, wiecie co robić. A my się teraz przebierzmy. Przejściem. Uff. No i cyk. E, pokażę wam zaraz, jak się prezentuje mój cały outfit. No, spodenki takie basic, koszuleczka o taka sobie, Michalina niefajna, bluza Pumy i skarpetki w reniferki. Okej, teraz sobie porysujemy. Tak wygląda obrazek. Siema, jesteśmy na dworze i patrzcie, ile śniegu, Michalina.
No, u nas jest bardzo dużo tego śniegu. I jeżeli u was też jest dużo śniegu, to polecam
Patrzcie, co my mamy.
wielki kawał lodu. Je...
Który wykopaliśmy z tej paczki, którego, którą Bartek te złamał.
No, rozwaliśmy, zwaliliśmy ją stąd. E, ale jeżeli wy też macie śnieg, nawet jeżeli nie jest go dużo, to polecam wam korzystać z tego, bo, bo no, no, bo jeżeli, no chyba, że jesteście chorzy, ale to też możecie robić różne kreatywne rzeczy, które będą w dalszej części odcinka. A teraz małe przybitki. O, jadę! No weź. Patrz jak pięknie.
No dobra, może będzie lepiej tak. Ja...
Ty, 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 ty. Dajcie znać, jaka jest wasza ulubiona pora roku, bo moja to jest chyba wiosna, dlatego że mam urodziny. My już w domu jesteśmy. Zimno. Strasznie zimno. Chwilę mnie nie było. Mówiąc chwilę, mam na myśli prawie cztery godziny, bo jest godzina trzynasta czterdzieści jeden. Ale zaraz się zacznie fajowsko. E, będziemy lepić z masy solnej. Dobra, już wam zdradzę. I kto dotrzymał do tego momentu, e, napiszę w kom, jeżeli będą włączone. Masa solna. Ym, jesteście ciekawi, co będziemy z niej robić? Pokażę wam obraz z soli i z farby. Tak wygląda mój obraz. Trochę tutaj usterka. Nie jadłem chyba od godziny albo dwóch nawet. Więc teraz coś zjem. Właśnie robimy masę solną. I tak wyszła czerwona. Jest trochę taka różowa. Michalina tutaj robi pomarańczową. A tutaj czeka jeszcze nie, za, <laughs> nie zafarbowana.
Ojej! Daj. Daj.
Widzimy się na lepieniu coś z niej. Na razie farbujemy.
O Jezu.
Masa gotowa, a my sprzątamy. Zapomniałem o was, no i tak wyglądają rzeczy, które robiliśmy z masy solnej, a my teraz jakieś wideo dogram wam. Nagrałem następnego dnia, bo zapomniałem o tym vlogu. No i wiem, że to był taki, taki trochę taki słaby vlog.
Więc jeżeli napiszcie w kom, powtarzam to tysiąc razy, jeżeli będą włączone, bo ja zawsze mam problem ee, z tym włączaniem komentarzy, to napiszcie w komentarzach, ym, co chcecie w następnym vlogu, żebym wiedział, w jakim stylu mam tego vloga nagrać. Że jakieś rzeczy tak jak było na odcinku z rzeczami halloweenowymi, albo na tym, na, na klapie roku. No napiszcie, jakie typu chcecie vlogi. Ja już będę kończył, bo za dziesięć minut muszę wrzucić ten vlog o piętnastej trzydzieści, jest dwadzieścia. No i będę sobie pił herbatkę, kończę już montować i się z wami żegnam. Widzimy się na shortsach, pamiętajcie, że trwa, trwa daily shortsowe. No i to tyle. Pa! Nagrałem następnego dnia, bo zapomniałem o tym vlogu. No i wiem, że to był taki, taki trochę taki słaby vlog. Więc jeżeli napiszcie w kom, powtarzam to tysiąc razy, jeżeli będą włączone, bo ja zawsze mam problem ee, z tym włączaniem komentarzy, to napiszcie w komentarzach, ym, co chcecie w następnym vlogu, żebym wiedział, w jakim stylu mam tego vloga nagrać. Że jakieś rzeczy tak jak było na odcinku z rzeczami halloweenowymi, albo na tym, na, na klapie roku. No napiszcie, jakie typu chcecie vlogi. Ja już będę kończył, bo za dziesięć minut muszę wrzucić ten vlog o piętnastej trzydzieści, jest dwadzieścia. No i będę sobie pił herbatkę, kończę już montować i się z wami żegnam. Widzimy się na shortsach, pamiętajcie, że trwa, trwa daily shortsowe. No i to tyle. Pa!